Elo, z tej strony Gapiejda i dzisiaj komentuję grę montażysty. Wchodzi na jakiś randomowy serwer. Pisze siema. Chłopie, nie tak się pisze siema, pisze się się spacja ma. A, nie mówiłem wam czegoś. Montażysta nienawidzi ero, a więc jak napiszecie ero u niego w lobby, to zaraz wyjdzie. Oglądałem do tego momentu, okej? Mogę się przyznać. O nie, znaczy, o, co? Dobra, jest gra. Jajko na głowie. A jednak rudy jest, bo myślałem, że go nie ma. Zaczyna gra. Ale że z, ale że z rudym? Ale że rudy się dostał jako impostor? Dobra, co teraz robi? Idzie do elektryka zabić nieświadomą ofiarę. Tak też myślałem. Co ty robisz? O nie. Dawaj o dwa, o dwa, o dwa. Jest, o dwa wziął. Ja. Ja je zgadłem. Idzie do tego o dwa. Teraz będzie patrzy, udało, że patrzy, czy robi taski. Wchodzi osoba. <laughs> Nie patrzy, co się tam dzieje. Nie patrzy. Wychodzi. Wchodzi żółw. Dobra, to fioletowy różowy. Bye bye. Gdzie? Weapons. Tak. Naprawdę nie powie, że różowy stamtąd wychodził? Naprawdę? O, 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 o.
Ciekawe, czy to prawda. Pewnie nie. Ale tak by the way, to ostatnio jak zwołałem sabotaż na O dwa i zabiłem, a potem grałem głupa i wyrzuciliśmy tamtego chłopa, nie? Nie. Który tak jakby... E... Który... No, który mnie oskarżał, nie? To ja napisałem tak. Wchodzę do admina, robię O dwa, dostaję skomplikowany kod, wchodzą dwie osoby, bo widzę. I nagle, i nagle ciało i... Y, Gapiejda. Nie? I tak wygrałem gierkę. Co ty robisz? Dobra, zabij, zabij. Dobra, jest. Ja bym szybciej go zabił. Tak na twoim miejscu. To było też pewne. Dobra. Dalej, dalej, no ktoś coś powie. To. Ja zielony, czemu nie robiłeś skana? To podejrzane. I jakiś rusek. W ogóle nie, nie zauważyłem, że ten cyjan jest ruskiem. Zrobiłem skany. I oczywiście rusku. I oczywiście coś po rusku, czego nie umiem odczytać. Ale to taka ciekawostka. Y, Cox i ty. Tak, ten chłop, którego oskarżyłem o wiele rzeczy. Nie umie pisać po rusku, bo myśli, że nine to jest słowo ruskie, a to jest niemieckie. Co? Pokaż czat. Czat pokaż. No nie pokaż. Jedna osoba nie zagłosowała, tak by the way. I wygrał montażysta swoją pierwszą grę w życiu. Żegnam się z wami, widzowie. Pa! A i będziecie na odcinku u Gapiejdy. No, będą. Trzymajcie się ciepło, no i pa pa!